7. Nie ma jak mądra żona. Panna Laura nasłuchała się dużo o tem, że mąż powinien być przede wszystkim rozumny, że przystojność i majątek powinno się kłaść na drugim planie. Panna Laura powtarzała także za panią matką, że miłość w małżeństwie nie tak wiele znaczy. Najpotężniejsze uczucie kochanków trwa bowiem tylko 2 lata, po czym następuje przyjaźń i szacunek. Mimo to uśmiechała się jej także i miłość, jako normalny wstęp do dramatu życia. Wymagała więc następujących warunków od przyszłego narzeczonego. Po pierwsze, ma mieć lat 35, bo w tym dopiero wieku stoi charakter męski w sile swojego rozwoju. Po drugie, ma posiadać jakąkolwiek wybitną cechę charakteru, bo tylko tacy ludzie mogą zająć wyższe w społeczeństwie stanowisko. Po trzecie, ma być namiętny i wymowny. Tutaj stał pannie Laurze na myśli Mirabeau z piorunującym słowem w ustach i wzburzonymi włosami, jak lwia grzywa. Po czwarte, powinno być znać po nim, że będzie panem w domu, że nie będzie drobiazgowym i że nigdy nie zajrzy do kuchni lub spiżarni jako do miejsc niegodnych stopy mężczyzny. Z powyższych danych wysnuwała sobie panna Laura wniosek, że taki mąż zajmie w narodzie znakomite stanowisko i że na jej nagrobku napiszą: tu leży Laura, żona naszego Aleksandra. Notabene zamierzała umrzeć cokolwiek później od swojego męża, aby móc w całości zebrać wieniec jego sławy. Do łez dochodziło wzruszenie, gdy sobie przedstawiła chwilę pogrzebu ukochanego Aleksandra i miała przed oczyma obraz, na którym był wymalowany smutny orszak, tysiące ludu za trumną, tysiące spojrzeń cisnących się koło strapionej wdowy, pytających się, to ona? To wdowa po wielkim naszym Aleksandrze? Znalazł się nareszcie Aleksander, a był nim Bogoria. Gęste czarne włosy, wzburzone jak grzywa lwa, niemało się przyczyniły do wzbudzenia wzajemności panny Laury. Włosy znamionują siłę. Włosy były Samsona ozdobą, powtarzała, i znalazłszy ten jeden warunek w starającym się o jej rękę, znalazła i resztę warunków. Pokazuje się, że w takich razach najtrudniej o włosy. Bogorii podobał się charakter dziewczyny. Z tego materiału można by ulać posąg dziewicy orleańskiej, mówił w uniesieniu. Przy ślubie wymawiała Laura głośno i wyraźnie słowa przysięgi. Aż miło słuchać takiej przysięgi, zauważył któryś ze starszych mężczyzn. Z tej dziewczyny będzie poważna matrona według dawnego kroju, a nie nowomodna grymaśnica, która zaraz po ślubie nad tem myśli, jak męża będzie mogła oszukiwać.
Rzeczywiście przez kilka tygodni było z państwa Bogoriów wzorowe małżeństwo. Zaledwie jedna drobnostka tworzyła pewien dysonans w tej harmonii hymenu. Pan Jan lubił choćby godzinę drzemać po obiedzie. Niewinne przyzwyczajenie. Ta drzemka martwiła jednak panią Laurę. Kto pół życia prześpi, ten nie może zostać wielkim człowiekiem, myślała. Chodziła z tego powodu trochę skwaszona. W serdecznym jednak wynurzeniu wyznała mężowi, że obawia się, aby nie straciła dla niego szacunku, bo kobieta takiego tylko może szanować mężczyznę, który jak Cezar kroczy ciągle naprzód, a nie masz wytchnienia w jego pochodzie. Bogoria roześmiał się, uspokoił żonę pocałunkiem i cieszył się, że go tak kocha i tak dba o jego świetną przyszłość. Oczywiście musiał to uważać za objaw wielkiej miłości. Strona ta charakteru Laury odezwała się przy kilku sposobnościach, a Bogoria przyzwyczaił się widzieć w niej pewien promień ożywczy zesłany mu z nieba i zaczął wierzyć, że Laura jest jego przewodnią gwiazdą. Wolą, a wytrwałością wszystko się w życiu pokona, mówiła nieraz z upodobaniem Laura. Gdybym była mężczyzną, nie byłoby celu, którego bym dopiąć nie zdołała. Zostałabyś nawet chińskim cesarzem, nieprawdaż? Odpowiadał z uśmiechem Bogoria. Słowa te jednak nie pozostawiły żadnego wpływu. Jednym z marzeń Laury było, aby Bogoria został posłem. Pan Jan nie miał ochoty do tej kariery. Zdawało mu się, że za mało ma wymowy, aby mógł pozyskać na trybunie jakie takie stanowisko. Laura jednak znalazła w starej książce anegdotkę, że Demostenes podkładał kamyczek pod język, aby się oduczyć jąkania, i była przekonaną, że mąż, równie jak grecki mówca, zdoła pokonać trudności. Pan Jan uległ namowom, poświęcił kilkanaście tysięcy złotych na wybory i zasiadł na krześle poselskim. Był to dzień triumfu dla Laury. Spoglądała ona jak pawica z loży i z bijącym sercem oczekiwała mowy swego męża. Na porządku dziennym stała kwestia wicynalnych dróg żelaznych. Pan Jan postanowił przedstawić swój osobny projekt. Wyszedł blady i drżący na mównicę, pierwszy raz bowiem w życiu miał publicznie mówić. Wysokie zgromadzenie, zawołał dość głośno, jak gdyby chciał sobie nadać otuchy. Przedstawiony przed komisją projekt nie zdaje mi się być... Mówca, będąc wzruszonym, zapomniał dalszych słów przygotowanej mowy i zaczął przewracać kartki, na których ją miał napisaną. Użytecznym, wtrącił jakiś głos kobiecy, wskutek czego powstał śmiech powszechny, a wszystkie oczy zwróciły się ku loży pani Laury. Zarumieniona kobieta spuściła na twarz woalkę. Pan Jan nic nie słyszał, a nie mogąc sobie inaczej poradzić, wziął kartkę do rąki i czytał dalej. Po skończonym czytaniu zwrócił prezydent Izby uwagę posła, że według regulaminu wolno tylko mówić z pamięci.
Nazajutrz złożył pan Jan poselski mandat, a pani Laura dostała kataru żołądka. Na jakiś czas był spokój. Szanowna małżonka przekonała się, że Bogoria nie jest stworzony do poselskiej kariery. Przejście to jednak zostawiło u niej głębokie ślady i wyrodziło pewien rodzaj lekceważenia dla męża. Po kilku tygodniach wróciła do swych pierwotnych myśli. Bogoria dobrze pisał, dlaczegoż by nie miał zostać zawołanym publicystą? Wymowa nie każdemu dana, ale do pisania nie potrzeba takiej rzutkości umysłu. Powoli, ostrożnie przystępowała Laura do dzieła, patrzyła już nawet przez palce na poobiednią drzemkę, byle nie zwrócić uwagi męża, że na nowe chce go popchnąć tory. Mając tak gładkie pióro, powinieneś pisywać do dzienników, mówiła od niechcenia. Zarazem jednak postarała się przez przyjaciółkę, aby go jeden z redaktorów zaprosił do współpracownictwa. Fantazja Laury cudowne sobie już snuła obrazy. Uśmiechało się jej założenie polityczno-literackiego salonu. Sława pani Geoffrin spać jej nie dawała. Mój mąż musi zasłynąć w publicystyce. To było jej hasło. Nie wiem już o czem, dość, że pan Jan napisał jakiś artykuł. Laura urządziła formalną agitację pomiędzy znajomymi, aby chwalili przed nim artykuł i aby go zachęcali do dalszego pisania. Któż nie wierzy często powtarzanym pochwałom? W te sidła i najrozsądniejszy umysł schwycić się zdoła. Zresztą panu Janowi tem przyjemniejsze były te pochwały, że niezupełnie zapomniał o porażce doznanej w poselskiej izbie i chętnie chciał się rehabilitować na innym polu. Po kilku artykułach o niczym już nie mówiono w domu państwa Bogoriów, jak tylko o publicystyce. Rozbierano polityczne sprawy, stawiano horoskopy na przyszłość, a pani Laura posunęła swój agitatorski spryt do tego stopnia, że któryś z redaktorów zaproponował Bogorii, aby stanął na czele dziennika. Pan Jan powtórzył to żonie i znalazł w niej wielką zwolenniczkę projektu, bo nawet szlachetna żona ofiarowała się dać na ten cel ze swojego posagu 50 000 złotych. Po 2 miesiącach Bogoria był właścicielem dziennika i naczelnym jego redaktorem, a pani Laura wystąpiła z wystawnym obiadem, przy którym wiele wzniesiono toastów na powodzenie nowego, poważnego organu opinii publicznej i tegoż redaktora, który swą trzeźwością w zapatrywaniach, bystrością i talentem sprowadzi dziennikarstwo na nowe tory. Ów dzień był jednak pierwszym i ostatnim dniem powodzenia pana Jana w nowym przedsiębiorstwie. Niebawem mówiono, że Bogoria wziął się nie do swoich rzeczy, że się nie zna na najkonieczniejszych warunkach dziennikarstwa, że drukarnia korzysta z jego nieświadomości, że współpracownicy za redakcyjne pieniądze obiady sobie sprawiają. Wreszcie utrzymywano powszechnie, że dziennik bezbarwny, redagowany bez najmniejszego talentu i że nie dorósł potrzebom chwili.
Kwartalny obrachunek wykazał ogromne straty. Posag pani Laury znikł w drukarskich prasach. Bogoria chodził zamyślony, zakłopotany, narzekał na żonę, a co najgorsza, jak gracz, który się chce odgrywać, nie dał się odwieść od redaktorskiego zielonego stolika, ale stawiał dalej, jeśli nie gotówkę, to weksle. Źle zrozumiana ambicja nie pozwalała mu zatrzymać się w pół drogi. W końcu roku pasiwa o wiele przewyższały aktywa. Dziennik miał niespełna 200 prenumeratorów. Bogoria chodził po pokoju zrozpaczony i nie wiedzący, co począć, brnąć dalej, czy zlikwidować cały majątek. Dość tego szaleństwa, szepnął mu znów jego dobry duch. Bogoria spojrzał i ujrzał przed sobą Baliela. Dałem ci kobietę rozumną, wyborny materiał na dobrą matkę i obywatelkę, mówił dalej Baliel z uśmiechem. A mimo to nie zdołałeś z tego wosku własnej ulepić formy. Owszem, poszedłeś za jej radami, ależ bo mnie łączysz z jakimiś oryginałami. Laura była szalenie ambitna, a wiesz, że ambicja to najsłabsza nasza strona i najłatwiej nas na lód wyprowadzić, podsycając tę namiętność. Od ciebie zależało nie poddać się jej szalonym zachciankom. Byłeś jednak za słabym. Mimo rozumu, jakim jesteś obdarzony, mógłbym ci snadnie dać w rękę laseczkę z dzwonkami. Chcę jednak być dla ciebie sprawiedliwym. Trzecią kobietą, z którą się połączysz, będzie ideał żony, nie marzący bynajmniej o doczesnych dobrach i o światowych zachciankach. W końcu przynajmniej chcę sobie na twoją wdzięczność zasłużyć.